Kolejnymi aplikacjami, które chciałbym Wam pokazać, są Twilight oraz Screen Filter. Obie służą do zmiany jasności ekranu. A do tego aplikacja Twilight pozwala na ustawienie koloru, który nam najbardziej odpowiada i najmniej razi nas w oczy, tak aby przyjemnie nam się korzystało z telefonu. Po wejściu w aplikację pokazuje nam się samouczek, do czego jest stworzona aplikacja oraz jak działa. I to jest ważne. Jeżeli chcemy zainstalować jakąś aplikację z pliku A P K, nie uda nam się, gdy mamy włączony Twilight. Musimy zatrzymać Twilight z powiadomienia, dopiero wtedy zainstalować aplikację. W każdym momencie możemy wrócić do tutorialu przez naciśnięcie tego przycisku oraz sprawdzić podgląd aktualnych ustawień. Aby lepiej zauważyć zmiany w czasie filtrowania, zmieniamy na zawsze. Dzięki temu możemy na bieżąco zauważyć zmieniający się ekran. Możemy tu dostroić temperaturę od odcieni żółtego. Wyskakuje nam powiadomienie, że powyżej trzech i pół tysiąca kelwinów aplikacja nam nie pomoże spać. Możemy również zmieniać intensywność, czyli jak bardzo kolor ma być intensywny nałożony na ekran. Oraz co najważniejsze, jest możliwość przyciemniania ekranu. Działa to na zasadzie zmiany jasności ekranu, nie zmieniając kolorów. Tutaj możemy ustawić, kiedy aplikacja ma być aktywna. Zawsze, najlepiej jest to wybrać podczas ustawiania jasności, intensywności i przyciemniania ekranu. Słońce od zachodu do wschodu słońca według naszej lokalizacji. Alarm, czyli od teraz do alarmu, który sobie ustawiliśmy, oraz zmodyfikowany, by dowolnie przesunąć czas. Mamy również dostęp do większej ilości ustawień. Są one eksperymentalne lub dla zaawansowanych użytkowników. Mamy tutaj opcję jak kontrola podświetlenia, dzięki czemu możemy ustawić podświetlenie systemowe, kiedy aktywny jest filtr.
Są tutaj również ustawienia powiadomień na pasku stanu. Możemy ukryć powiadomienie oraz uruchomić szybkie ustawienia. Zaraz pokażę, co to jest. Tymczasem w ustawieniach mamy jeszcze kilka opcji, na przykład uruchamianie przy starcie systemu oraz pełny ekran. Aplikacja jest bezpłatna, ale zawiera pewne funkcje Pro, które są do odblokowywania za realne pieniądze. Jeżeli chcemy wesprzeć twórców, na dowolnym ekranie z poziomu powiadomień możemy nacisnąć na powiadomienie Twilight. Pojawi się okienko, w którym możemy ustawić przyciemnianie ekranu oraz intensywność, tak jak w aplikacji. Możemy również wybrać profil domyślny, czyli ustawiony w aplikacji, oraz czytanie w łóżku, taki już przedefiniowany, aby lepiej nam się czytało. Drugą aplikacją jest Screen Filter. Umożliwia ona zmianę podświetlenia ekranu. Wchodząc w aplikację, dostajemy przedefiniowane przyciemnianie ekranu na czterdzieści osiem procent, co możemy zmienić w powiadomieniach. Program ten nie posiada zmiany koloru ekranu, dlatego polecam go dla mniej zaawansowanych użytkowników. Program Twilight korzysta tylko z uprawnień lokalizacyjnych w celu ustalenia lokalizacji, nie zużywa danych komórkowych, mało drenuje baterię. Natomiast aplikacja Screen Filter nie potrzebuje żadnych uprawnień, zużywa bardzo mało baterii, pamięci RAMu i nie korzysta z danych internetowych. Obie aplikacje posiadają widgety pozwalające łatwo zmieniać jasność ekranu.